Punerta marjat pihlajain, kuin verta niillä ois. On kurkiaurat lentäneet jo yli pääni pois.
Serdecznie Państwa zapraszam. Wszystkich miłośników kina ekscentrycznego, bo i okazja jest ku temu naprawdę wyjątkowa, ponieważ bohaterem naszego środowego spotkania będzie jeden z rzeczywiście największych ekscentryków i oryginałów współczesnej kinematografii, zwany europejskim Jarmuszem, a mowa oczywiście o Aki Kaurismäkim. Jest to jeden z braci to, tak, tworzących fiński duet, który przeszedł już do historii kina, ponieważ no, w swoim dorobku artystycznym mają kilkadziesiąt filmów. No, te filmy są różnie, różnie odbierane. Młodszy z braci, bo o nim mowa, Aki Kaurismäki, rocznik tysiąc dziewięćset pięćdziesiąty siódmy, no, dał się poznać miłośnikom kina na całym świecie, chociażby takimi produkcjami filmowymi jak Leningrad Cowboys jadą do Ameryki, to bardzo stary film, kultowy wręcz, czy Leningrad Cowboys spotykają Mojżesza. Myśmy w dyskusyjnym klubie filmowym w Szczecinku po, pokazywali między innymi Człowieka z Hawru, kilka innych jeszcze tytułów filmowych. No, tym razem z, zapraszamy Państwa na film, który na tegorocznym festiwalu w Cannes uhonorowany został nagrodą specjalną jury, a mowa o filmie zatytułowanym Opadające liście. Przedziwna, dobrodusznie skonstruowana historia, takie fińskie love story, z charakterystycznym dla Kaurismäkiego podejściem do tworzywa filmowego, a więc takie troszeczkę taka trochę rwana narracja z charakterystycznym podejściem do ironii, do absurdalnego poczucia humoru, do takiego czarnego, soczystego, skandynawskiego humoru, chociaż no trudno Finów uznać za Skandynawów, ale tak się przyjęło geograficznie przynajmniej. Opowiadający historię dwójki outsiderów, kobiety i mężczyzny. Mężczyzny. Mężczyzna na, przynależy do gatunku, o którym Humphrey Bogart mówił, że muszą się, muszą się napić alkoholu, ponieważ świat na trzeźwo jest nie do przyjęcia. Jego przyszła partnerka z kolei to wrażliwa, bardzo interesująca i atrakcyjna kobieta. No, ich losy spotykają, przecinają się w pewnym momencie tego filmu. Co dalej będzie z tą miłością, Państwo zobaczą. Na pewno nie będzie to film utrzymany w takiej konwencji komedii romantycznej. Jeżeli już, to można to nazwać parodią komedii romantycznej e, autorstwa właśnie Kaurismäkiego, a więc tym szczególnym, bardzo specyficznym poczuci- poczuciem humoru. Z niezłą muzyką, z odniesieniami do historii kina, również do Jima Jarmusza. Panowie zresztą się znają i kolegują, do historii kina, do Jeana-Luca Godarda, do Roberta Bressona. Jest tam kilka takich odwołań autotematycznych, więc ci z Państwa, którzy wiedzą, o kim mówię i znają to absurdalne poczucie humoru Kaurismäkiego, na pewno długo czekali na ten obraz i nie będą Nie będą na pewno też żałowali, że o osiemnastej trzydzieści w środę pojawią się w kinie Wolność na kolejnej projekcji dyskusyjnego klubu filmowego. Jeszcze raz powtarzam, Aki Kaurismäki, Opadające liście.
Les pas des amants désunis.